Dzień dobry.
Hej! Witajcie! Robimy naleśniki właśnie.
Witajcie w naszej bajce.
Mieszkamy na Starej Ochocie, przy filtrach. Jest to bardzo fajna okolica, jest dużo zieleni, dużo starych budynków, a jednocześnie blisko centrum. To mieszkanie ma chyba siedemdziesiąt sześć metrów kwadratowych.
I bardzo dużo dzieci tu.
Bardzo dużo, czyli całe sztuk dwie. I jedna osoba...
Tu dwadzieścia jeden dzieci.
I jedna osoba dorosła. Dlaczego akurat tu? Tutaj mieliśmy żłobek. Henio wówczas chodził do tego żłobka. Ja po prostu szukałam czegoś, gdzie będę miała relatywnie blisko. Gdzie szukałam tego mieszkania do wynajęcia na ulicy, która ma raptem dwanaście numerów i znalazłam. Na bardzo dziwnym portalu. Ono miało takie niewyraźne, brudne, nieostre zdjęcia. Ja porobiłam print screeny tych zdjęć i po czym to ogłoszenie zniknęło. Odwożąc któregoś dnia Henia do żłobka, postanowiłam zatrzymać się tutaj taksówką i po prostu chodzić od drzwi do drzwi i pytać, czy jest tu lokal do wynajęcia, bo rozpoznałam kształt okien, więc wiedziałam, że to jest ten budynek. W środku był pan, który tak naprawdę nie chciał tego mieszkania wynająć, ale on do mnie zadzwonił i powiedział: proszę panią, tak mnie urzekła ta historia i pani osoba, że ja się wyprowadzę i wynajmę pani to mieszkanie. No i tak się tutaj znaleźliśmy, aczkolwiek ono wyglądało wtedy zupełnie inaczej. Kluczowe w podziale i urządzaniu mieszkania było tak naprawdę rozwój chłopaków i to, co posiadaliśmy, bo na początku były tylko mebelki dziecięce i zaczęliśmy od tego pokoju. Oni byli jeszcze bardzo maleńcy, więc w sumie wszyscy spaliśmy razem tutaj na materacu, po czym zrobiłam łazienkę i zajęłam się urządzaniem kuchni. Więc pierwotnie mieszkaliśmy tylko na tym odcinku pokój chłopców, łazienka, kuchnia. Potem stopniowo zaczęłam przechodzić dalej, czyli zajęłam się urządzaniem salonu, a moją sypialnię chyba dopiero zabrałam się za nią po roku. Inspirację czerpałam tak naprawdę z głowy, z internetu. Kluczem było to, żeby wszystkie meble nie przekroczyły trzystu złotych. To był mój challenge na początku. Jako stylistka chciałam, żeby to było designerskie i fajne, bo lubię ładne rzeczy i dobre materie jak skóra, marmur, ale też nie chciałam się denerwować, że moje dzieci coś zniszczą. Poszukiwałam tych mebli na O L X-ie, jakichś wyprzedażach, część rzeczy pochodzi ze śmietnika. Także jest to trochę zlepek różnych elementów, z których każdy jest dla mnie oczywiście bardzo szczególny i bardzo wyjątkowy. To jest bambusowe łóżko. Ono zostało zrobione na Bali. Kupiłam je używane na O L X. W nim nie ma ani jednej śrubki, ani jednego gwoździa. Ono się składa z takich elementów trochę właśnie jak klocki. Widzicie, to jest prawdziwy stelaż bambusowy. Ono jest przepiękne. Gdyby ta sypialnia była większa, bym je ładniej wyeksponowała, ale to jest chyba mój sprzęt, bez którego nie wyobrażam sobie życia. Moje ulubione miejsce w tym mieszkaniu, poza sypialnią oczywiście, no to oczywiście sofa, kanapa.
No i mieścimy się tutaj wszyscy. I to jest nasze miejsce, w którym tak naprawdę spędzamy większość czasu, prawda? Te ławy marmurowe są bardzo popularne, zwłaszcza wśród blogerek i instagramerek. Przy dzieciach paradoksalnie to jest bardzo praktyczny mebel, no bo on jest niezniszczalny. Tutaj wylewane były na to farby, glina, jemy przy tym. Kiedyś sąsiedzi mnie pytali, czy dzieci nie rozbijają sobie o to głowy, ale jakoś szczęśliwie nie. O, tu jest na przykład taki stolik, który tak naprawdę jest podstawką od stolika. No i co? Ja wychodzę z założenia, że jeżeli materiał jest dobry, to to są materiały, które po pierwsze moje dzieci nie są w stanie zniszczyć, no bo kanapa posmarowana masłem tak naprawdę wygląda jeszcze lepiej. <laughs> One ze mną przetrwały i dalej mnie cieszą, więc myślę, że to były najlepsze zakupy w tym mieszkaniu. Pokój chłopców to jest chyba pomieszczenie, które najczęściej się zmienia, no bo oni jednak ewoluują, rosną, potrzebują różnych rzeczy, więc to już jest nasze drugie, jeśli nie trzecie łóżeczko. Też oczywiście używane, te łóżeczka są bardzo popularne, z drugiej ręki, w bardzo korzystnej cenie, lite drewno, no jest świetne. Dla dwóch chłopców, oni mają tutaj takie swoje oddzielne przestrzenie, każdy ma swoje zdjęcia, maskotki, więc w wspólnym pokoju każdy z chłopców ma swoją przestrzeń. Tutaj plac zabaw. Oczywiście jak oni byli mniejsi, on wyglądał inaczej, to były bardziej zjeżdżalnie i bujaki. Teraz mamy taki zestaw treningowy do wspinaczki. Szczerze, nie ma dnia, żeby chłopcy tutaj na tym się nie wieszali, nie wchodzili, nie robili jakichś dziwnych wygibasów. Ja czasami suszę na nim pranie, jak mam dużo, jest to moja dodatkowa suszarka. Jako bardzo wyrachowana matka postawiłam na to, żeby dzieci się były w stanie same obsłużyć, dlatego kurtki i wieszaczki są na ich poziomach, buty do szafek. Oni wszystko tak naprawdę robią i robili bardzo wcześnie e, samodzielnie. Coś, co było dla mnie dużym wyzwaniem, to kuchnia. Ona była dosyć paskudna, powiedziałabym, czyli taka klasyczna zabudowa kuchenna. Ja nie chciałam inwestować w nową, postanowiłam pomalować ją na szaro. Do tego dodałam piękne gałeczki, więc całość wygląda super i sprawdza się świetnie. Bardzo jestem zadowolona z tego koloru, aczkolwiek technicznie yy, nie podołałam tutaj chyba tak, jak powinno być. To są takie niespodzianki w tym mieszkaniu. Kto wie, ten potrafi się w tych szafkach odnaleźć i używa tylko tych, które nie spadają mu na głowę. <laughs> To jest zimna szafka. E, chyba ktoś na to kiedyś mówił rototo, ale nie wiem, czy to jest fachowa nazwa. I to jest świetne, bo faktycznie ona utrzymuje zimno, więc owoce, zaprawy. To jest taka zewnętrzna lodówka dodatkowa.
Dużym wyzwaniem były drzwi wejściowe, które z kolei były w szarym kolorze, ale takim bardzo smutnym i paskudnym. Z tej strony była taka pianka z ceratą, ja to wszystko zerwałam i pod spodem okazało się, że jest taka fajna metalowa powierzchnia, do której możemy przyczepiać teraz pamiątki, listę zakupów i fajnie, bo to jest coś, na co człowiek bardzo często patrzy. Zabawna historia jest z tymi drzwiami frontowymi, bo ja najpierw kupiłam tą farbę w intensywnym kobaltowym kolorze i miałam olbrzymie pragnienie coś nią pomalować, nie wiedziałam do końca, co to będzie. Do szafek w kuchni okazała się za ciemna, ale przy tych drzwiach wyjściowych cieszy mnie on każdego dnia, kiedy wracam do domu. Kocham sztukę, jako stylistka uwielbiam nietypowe, wyjątkowe, oryginalne przedmioty, tak naprawdę od szklanki po wazon, obrazy oczywiście. Myślę, że życie jest za krótkie, żeby się otaczać byle jakimi przedmiotami. W sypialni mam fantastyczny obraz, który dostałam od mojego przyjaciela Paula Bika. On zajmuje się tą techniką i w tej chwili jest bardzo znanym już artystą. To jest obraz, który dostałam od mojej babci Krysi. Ona mi go obiecała jeszcze jak byłam małą dziewczynką. W tej chwili babci już nie ma. Obraz zupełnie w innym klimacie, aczkolwiek jest on dla mnie specjalny. Dlatego też tutaj się znajdują prace moich dzieci. O, tutaj to jestem ja, gdyby ktoś nie wiedział. <laughs> Bardzo, bardzo podobna uważam. Jak widzicie, jestem totalną bibelociarą. Uwielbiam się otaczać bibelotami. Ważne, żeby cieszyły moje oko, niosły ze sobą wspomnienia i żebym się w tej przestrzeni czuła dobrze i bezpiecznie. Przy dzieciakach bardzo dobrze sprawdzają się rzeczy, które można rozkładać i składać. W zasadzie to mieszkanie jest urządzone jak w Tetrisie. Ten blat się rozkłada, nogi są oddzielnie, ten stół się rozkłada. Więc gdybym chciała tu zorganizować kinderball, tak naprawdę wszystkie meble mogłabym złożyć, położyć pod ścianę i mielibyśmy wielki dance floor. Dla dzieci ważne jest wychowywać się w otoczeniu, które jest im przyjazne, ale też w jakimś sensie oryginalne, sentymentalne, kojarzą swoje przedmioty, swoje krzesełko, pomagają mi wybierać te bibeloty, malujemy meble wspólnie razem, dbamy o ich konserwację i w ten sposób oni są związani z domem, z przestrzenią. Jest to nasze gniazdo, które dbamy wspólnie. Dziękuję, że wspólnie z Ładne Bebe byliście na wizycie u nas w domu. Cieszę się, że mogłam Wam opowiedzieć o naszym wnętrzu. Nawet nie wiedziałam, że tak fajnie mieszkam. <laughs> To była naprawdę duża przyjemność i mam nadzieję do zobaczenia.